Mam pytanie, czy można pić dwa kolageny naraz? To jest pytanie na temat butelek Pharmovitu, które dość często się powtarza. I to nie jest tak, że nie można, bo nikt Wam tego nie zabroni, nikt Wam, to nie jest nigdzie zgłaszane, tego nikt nie kontroluje, tak? Ale pytanie, czy jest sens to robić? Dlatego, że tak, w obu tych kolagenach mamy jako bazę kolagen. W tym mamy kolagen dziesięć tysięcy, jeśli będziemy przyjmowali dwadzieścia pięć mililitrów dziennie. Jeśli będziemy przyjmować dwadzieścia mililitrów dziennie, czyli tą zakręteczkę, to mamy tutaj, e, wtedy pięć tysięcy jednostek kolagenu. O, czyli oprócz tego, e, baza jest ta sama. Później różnica między tymi kolagenami polega na tym, e, jakie dodatki zostały dobrane. I tak jak w kolagenie tym różowym, tym dziesięć tysięcy mamy biotynę, kwas hialuronowy, ekstrakty roślinne, trochę takich podstawowych witamin, tak w tym niebieskim kolagenie mamy raczej specjalistyczne dodatki dla osób z problemami ze stawami. Czyli mamy oczywiście siarkę organiczną M S M, mamy glukozaminę, chondroitynę, ekstrakty znowu roślinne, takie jak kurkumina, e, mamy również witaminę B dwanaście, witaminę C, witaminę D i K. I teraz tak, niektóre z tych witamin się powtarzają w obu tych wersjach. To nie jest tak, że one są w jakichś zatrważająco dużych dawkach, także jeśli Wy skorzystacie z dwóch pre-, preparatów naraz, e, to że zrobicie od razu jakieś wielkie przedawkowanie, nie. Tylko pytanie po prostu po co? E, ja bym się bardziej skupiła na tym, żeby po prostu wybrać sobie jeden produkt, skończyć go, później w następnym miesiącu ewentualnie zamienić na kolejny i tak sobie rotować, dlatego że w suplementacji kolagenem bardzo ważna jest nasza konsekwencja i to, żeby ta suplementacja trwała długo. Czyli dużo więcej skorzystamy z tego, że wypijemy sześć butelek, e, jakby po kolei w ciągu sześciu miesięcy, niż jakbyśmy wypili te sześć butelek w ciągu trzech miesięcy. E, nasz organizm, e, no tak jak wszystko w świecie przyrody, lubi jednak zdrowy rozsądek i umiar, więc ja raczej nie jestem za tym, żeby, e, po prostu dublować te, te preparaty w nieskończoność. Jeśli chcemy podbić kolagen, czyli samo czyste białko kolagenowe chcielibyśmy przyjmować w większej dawce, to wtedy albo zdecydować się od razu na preparat, który po prostu ma tą dawkę większą, czyli tak jak tutaj mamy pięć tysięcy w porcji, tak tutaj w porcji dziennej wyjdzie nam, e, dziesięć tysięcy. A jeśli chcemy podbić samo białko, czyli na przykład dalej zależy nam na tych dodatkach z tego niebieskiego kolagenu, ale białko chcemy wybić do góry, to bardziej się opłaca dokupić sobie po prostu czysty preparat kolagenowy w proszku, czyli taki kolagen, który będzie bez dodatków i wtedy już nie będziemy musieli robić żadnej matmy i sprawdzać, ile my danej witaminy czy danego ekstraktu roślinnego po prostu przyjęliśmy. Więc, e, dla upartych, tak, tutaj, e, nic Wam się nie stanie, jeśli będziecie pili dwa naraz, tylko pytanie, czy po prostu ma to sens, bo umówmy się, niektóre witaminy, jeśli przyjmujemy je po prostu w większej ilości, to nasz organizm się i tak ich pozbędzie. I to nie jest tak, że my jesteśmy w stanie na zapas nasypać tego, jakby zalać ten organizm tymi składnikami aktywnymi i że on to wszystko wykorzysta, bo po prostu, nie wiem, witaminy z grupy B przyjęte w nadmiarze po prostu pójdą do ubikacji, bo je wysiusiamy. To samo jest z, e, witaminami w ogóle rozpuszczalnymi w, na, w bazach wodnych, nie? Więc tak No chyba nie ma to sensu. Ja bym się bardziej skupiła na tym, żeby utrzymać tą suplementację przez dłuższy czas. I to byłby mój priorytet. Raczej jeśli miałabym na przykład do wyboru wydać kasę na sześć butelek, to uważam, że dużo rozsądniej będzie je wypić w ciągu sześciu miesięcy, niż wypić je w skumulowanym czasie, na przykład trzech miesięcy, pijąc dwie na raz. Myślę, że to nie o to w tym wszystkim chodzi. Nie taki, nie taki był plan. A jeśli macie jakieś pytania związane właśnie z tymi kolagenami w butelkach, to serdecznie zapraszam, żeby zostawić je właśnie pod tym filmem, ponieważ szykuję dla Was teraz serię filmów o kolagenach, więc jeśli będziecie mieli jakieś rzeczy, które chcielibyście, żebym wyjaśniła w tych filmach, to fajnie będzie, jeśli się po prostu tam odezwiecie. A jeśli chcecie sobie zamówić e, jeszcze przez kilka dni w obniżonej cenie, ponieważ one są w tej chwili na minus dziesięć procent do końca listopada, e, czyli zamiast osiemdziesiąt dziewięć płacimy za nie osiemdziesiąt złotych, to możecie wejść sobie na stronę w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l, gdzie właśnie te preparaty są dla Was dostępne. Od dwustu złotych jest darmowa dostawa, a jeśli macie jakieś sprawy do mnie, to zapraszam jak zawsze do sekcji komentarzy i do wiadomości prywatnych.